Witam Cię serdecznie w drugim dniu Twojego wyzwania. Dziś rozpocznijmy w pozycji równoległej, troszeczkę tak spokojniej. Ramiona wznosimy w górę, ściągamy łopatki na początek i z wydechem zamykamy klatkę piersiową, zaokrąglamy plecy. I jeszcze raz wdech, ściągamy łopatki i wydech, zamykamy. Mamy troszeczkę taki grzbiet krowy i kota jak w jodze, więc jest wdech, wydech, rozciągnięcie. I ponownie wdech, górę ramiona wyciągnij, łopatki w dół. Będziemy tak powolutku się rozkręcać i łopatki w dół. I wyciągnij ramiona w dół. I jeszcze raz. I to samo z heelbackiem. Raz, raz, raz. Cieszę się, że jesteś ze mną. Zatrzymaj ramiona szeroko, dołóż kolano. Z wydechem, brzuszki napięte. Przyklejamy uśmiech. I jeszcze cztery, trzy, dwa, heel back. Napinamy pośladek. Ponownie kolano w górę. I heel back. A teraz step touch. Ramiona wysoko. Cztery, trzy i daj mi ramiona w bok. Do wysokości barków. Troszeczkę przyspieszyłyśmy, ale o to chodzi, żeby nabrać tutaj, nałapać dużo energii. I w górę cztery. I od dołu w bok. Hop, hop, hop. W górę. Cztery, trzy, dwa. Od dołu w bok. Hop, hop, hop. Zatrzymanie, wdech. Zejdź nisko. I jeszcze raz. I to, co robiliśmy na samym początku. Grzbiet, ściągnij łopatki. Zamknij. Delikatnie do tego podwijasz kość ogonową. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Uwaga, same stopy. Pozycja stabilna. Obie razem. Góra. Raz, raz. Jeszcze cztery. Cztery, trzy, dwa. Super, cudownie. Odkręcamy się w prawą stronę. I uwaga. Wznosy ramion z napięciem pośladka.
Jeszcze. Góra. Zatrzymanie. Kolano idzie w górę. Cztery, trzy, dwa. I teraz będą w górze potrójne, trzy razy kolano. Raz, dwa, trzy. Tył. Raz, dwa, trzy. Tył. Raz, dwa, trzy. Ostatni raz. Noga idzie w tył ponownie. Ramię nisko. Uwaga, dokładamy do tego drugie ramię zgięte. Jeśli masz z przodu prawą nogę, to prawą. Cztery, trzy, dwa, jeden. I przechodzimy na środek. Na momencik stopy lekko palcami do środka, piętami na zewnątrz. Rozciągamy się przez chwilkę. W tych, po, tych króciutkich treningach naszych piętnastominutowych będziemy naprzemiennie troszkę się wzmacniać, ale też oczywiście dużo rozciągać. Zatrzymujemy pozycję, wychodzimy do góry. Góra osiem, siedem, sześć, z zapiętym pośladkiem, pięć, cztery, trzy, dwa, do kolana, w górę, unosimy dół. Wznosy, jeszcze dwa. A teraz było trzy razy kolano naprzemiennie. Raz, dwa, trzy, tył. Raz, dwa, trzy, tył. Raz, dwa, trzy, tył. Raz, dwa, trzy. Zatrzymanie. Ta sama noga z przodu ugięta, to samo ramię. Cztery razy w górę. Super. Wracasz do mnie. Na środek. Pięty troszeczkę zbliżamy. Stabilna pozycja. Rozciągnij się. Nasze ciało zawsze potrzebuje rozciągania. Gdybyście je zapytali o zdanie, ono nigdy by nie odmówiło. <laughs> Ręce na uda, idziemy w górę. Zapraszam Was w takim razie na matę. Dzisiaj zaczniemy w pozycji tyłem. Zwróćcie uwagę na ustawienie dłoni. Otwieramy klatkę piersiową wysoko, unosimy ramiona i dół. Góra i dół. Aktywne pośladki. Odpychamy się mocno stopami od podłoża. Otwieramy barki. Góra, dół. Zatrzymaj się na chwileczkę.
I dół schodzimy. Prawa noga na lewą. Przejdźmy do leżenia i wysoko biodra w górę. Uniesienie, powrót. Uniesienie, powrót. Uniesienie, powrót. Zatrzymanie i jeszcze wyżej noga. Wysoko, wysoko ciągniesz palcami mocno do góry. Przyciągamy teraz kolano do klatki piersiowej. I chwilkę poświęćmy na rozciągnięcie tego pośladka. Jeśli przyciągniesz troszkę mocniej, czujesz rozciąganie dolnej części pleców. Dziękuję. Zamieniamy. I zaczynamy od wznosów. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Zatrzymanie. I jeszcze wyżej. Wysoko, wysoko, palce chcą wysoko. Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Wracamy. Chwilkę na rozciągnięcie. Przyciągam nogę do klatki piersiowej. Pośladek się rozciąga, dolne plecy się rozluźniają. Wytrzymujemy. I zapraszam dzisiaj do pozycji bocznej. Przechodzimy na bok. Połączymy sobie kolana razem. Unieś biodra, opuść. Unieś, opuść. Unieś, opuść. Unieś, zatrzymaj. Ręka na kark. Spójrz w dół. Otwarcie. Cały czas myślisz o tym, aby się odepchnąć przed ramieniem od maty. I jeszcze dwa razy. Ostatni. Zatrzymanie mocno w górę ramię. Wyciągamy się. Wyciągamy, wyciągamy. Dokładamy nogę prostą. Dokładamy drugą. Damy radę? Ale nie musisz, pamiętaj, nie musisz prostować obu nóg. I dziękuję. Zmieniamy stronę. Podnosimy do góry bioderka. Otwieramy klatkę piersiową. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. No i zatrzymanie oczywiście, wyciągnięcie nogi.
Druga. Przeciągamy się w górę. Jeśli chcesz, to obie proste, jeśli nie, nie musisz tego robić. Przejdziemy sobie teraz do ustawienia w ten sposób. Obie dłonie ustawione palcami do przodu. Opuść delikatnie biodra, zaciśnij pośladki, ściągnij łopatki. Spróbuj zejść na tyle nisko, ile się da. Ale nic nie musisz robić, pamiętaj. Nawet jeśli ugniesz łokcie minimalnie, to i tak jest już cudownie. Fajnie, że jesteś, fajnie, że się ruszasz, że Ci się chciało. Uwaga, przenosimy ciężar ciała do tyłu. Spłaszczamy plecy. I jeszcze raz przód i tył. I jeszcze raz przód i tył. Spłaszczamy plecy. Daj mi teraz cztery punkty podporu. Ustaw stabilnie się na lewej dłoni, prawym kolanem, mocno je wciśnij w podłoże, wyciągnij, długa linia, wdech, wydech, wdech. Spróbuj zaangażować brzuch w momencie, gdy ściągasz łokieć, kolano, kolano, łokieć, tak żeby brzuszek mocno się spiął, pępek podciągnął wysoko do góry. Ostatni raz, zatrzymanie. Opuść dłoń, pośladek jeszcze chwilkę wytrzyma w tej pozycji. Teraz zwróć uwagę na moje palce. Wypycham piętę, rozciągam łydkę. Przyjemne rozciąganie naszej łydki i zapraszam, druga strona. Najpierw równowaga. Patrzę przed siebie, plecki proste, brzuchy napięte. Wykonaj wdech i wydech. Pamiętaj, cel zaangażować brzuch. Jeszcze cztery, trzy, dwa, zatrzymanie, ramię dół, stopa wypchnięta piętą, chwilka dla naszej łydki, rozciągnięcie. Ok, jak już jesteśmy w tej pozycji, wraca pierwsza noga. Wyprost, ugięcie, wyprost, ugięcie, chwilka dla pośladka. Wyprost, ugięcie, wyprost, ugięcie. Zatrzymaj prostą, uginasz, prostujesz, uginasz, ugnij. I uwaga, po zewnętrznej kolano do łokcia i wraca w górę. Do łokcia i w górę wraca. Do łokcia i wraca.
Przyciągając kolano do łokcia, czujecie troszeczkę rozciąganie boku. Ostatni raz. Zatrzymanie, zmiana nogi. Prosta, prosta, prosta w górę. Jeszcze prosta, prosta, prosta. Uginamy. Ugnij, ugnij, ugnij. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Do łokcia. Przyciągam i w górę. Przyciągam w górę. Przyciągam i w górę. I cztery, i trzy, i dwa. Ostatni. Zatrzymanie. Zaplatamy nogi. Dzisiaj uniesiemy obie nogi w górę. Przede wszystkim teraz spróbuj je wyciągnąć. Nie o to chodzi, abyście je wyprostowali w kolanach, ale poczuli, że one się wyciągają, że są długie. Wyciągamy nogi. Uwaga, podnosimy klatkę piersiową wysoko, dociskamy plecy, chwytamy za jedną łydkę, nie musi być noga maksymalnie prosta. Kierunek nasze spojrzenie idzie na stopę. Gotowi? I zmiana. I zmiana. Delikatne rozciąganie, wyciąganie i w tym wszystkim pracuje brzuszek jeszcze. Ostatnie dwa razy dociągaj się do piszczela. Dziękuję. Przyciągnij do klatki piersiowej i przez chwilkę kołyszemy nogami, tak aby nasze plecy się rozluźniły. Troszeczkę na boki i jeszcze raz przód, tył. I opuszczamy jedną nogę, drugą nogę. Przeciągnij się, przeciągnij się. Chwyć za prawy nadgarstek, wypchnij prawe biodro w bok. Prawa noga idzie do góry, na stopę. I cudownie. Chwyć za lewy nadgarstek, lewa stopa u góry, lewe biodro wypycham i rozciągam się tak z całej lewej strony. I pięknie. Powolutku przechodzę do pozycji bocznej. Siadamy sobie i kilka kółeczek głową w jedną stronę, delikatnie, delikatnie i w drugą. Łączymy dłonie i bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się jutro.